Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo gorąco. Dzisiaj bierzemy na warsztat najlepsze kompozycje na wczesny climbing. Proste, skuteczne i absolutnie broken, żebyście mogli skupić się na nauce nowych mechanik bez frustracji. Jeśli, jeśli jesteś nowy na kanale, no to zostaw suba koniecznie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A zanim przejdziemy do konkretów, krótko omówimy ten set, jakie ma kluczowe właściwości i jak najlepiej go rozgrywać. Gotowi? To zapnijcie pasy, bo lecimy prosto do topki. Legendy są O P w tym secie, niemalże wszystkie, są dużo lepsze niż w poprzednim, zwłaszcza na dwie gwiazdki, więc wbicie dziewiątego poziomu i szukanie legend jest teraz jeszcze bardziej sensowne niż kiedykolwiek. Więc jak macie możliwość dorzucenia jakiejś legendy, no to pomyślcie o tym bardzo dokładnie, bo naprawdę w większości przypadków się to opłaca. Druga sprawa, dużo golda w każdej grze, więc boardy, które wyglądają na top jeden, mogą okazać się top cztery. Tak, czyli jak macie mocny board, macie y, jakieś czwórki na dwie gwiazdki, macie jakąś legendę nawet, no to często możecie skończyć na miejscu czwartym, bo to może być za mało. Bo teraz z wielu źródeł dostajemy dużo resursów. Te gry będą dużo bardziej epickie. Kolejna sprawa, łatwiej wbić poziom dziewiąty. No także to już jest kolejny powód, czemu warto wbijać ten dziewiąty, więc większość graczy będzie w to celować. Szybka stabilizacja na levelu ósmym i jeszcze szybszy level dziewiąty to będzie nasz priorytet. Y, oczywiście rerolle nie będą jakoś tam dużo słabsze, bo teraz po prostu jest inna taktyka, czyli rerollami y, wbijamy jak najszybciej te jednostki, bo robimy to też szybciej niż w poprzednich setach. Y, dzięki temu po prostu później celujemy w dziewiąty. Hakowane augmenty z goldem są O P, zwłaszcza na etapie dwa jeden, jak wybieramy pierwszy augment. Potrzebujemy zrobić jak najszybciej ekonomię, a te augmenty nam to umożliwią. Nie dość, że właśnie dostajemy dobry augment, no to jeszcze bonusowy gold, z którego później z tego golda to wszystko zaprocentuje i będziemy mieli coraz więcej złota i coraz więcej. Tak samo augmenty walki, czyli tak zwane combat augments, które dają nam już na start jakiś, jakiś wczesną możliwość zrobienia winstreaku. Jak do tego dostaniemy golda, więc będziemy mieli złoto, żeby jeszcze jednostki ulepszyć, no to dają nam ogromny winstreak. Czy, kon, czy combat augment, czy jakieś itemki. Także starajcie się już na etapie dwa jeden jeszcze bardziej ocenić wasz board, zanim, zanim ruszycie dalej. Czy, czy chcecie winstreakować, czy przegrywać, to jest teraz jeszcze ważniejsze w, w tym secie. I teraz druga sprawa, jeśli chodzi o takie ogólne zasady, no to każdy item na backline, na backline ma niemalże odpowiednik w innym czterokosztowym carry. Czyli powiedzmy, macie Guinsoo, no to nie musicie mieć, nie, nie macie tylko jednej drogi pójścia, jak idziecie, idziecie w four-costy, idziecie w leveling, możecie sobie zawsze zmienić w jakąś drugą opcję. Wszystkie poza Zedem, bo Zed ma bruiserowe itemki.
Jak idziecie w Zeda, no to musicie naprawdę sprawdzić, czy nikt nie idzie, albo czy jesteście najmocniejszym Zedem w lobby. A poza tym to możecie sobie przechodzić, więc to będzie set bardzo flex. Moim zdaniem to będzie dość trudny set, ale jak jesteście elastycznymi graczami, no to możecie wbić wasze rekordy. I ostatnia sprawa, z takich informacji ogólnych, no to planuj duo i trio carry co grę. Zwłaszcza gdy macie dobry ekonomiczny portal. Więc teraz już jeden carry nie wystarczy. Już musicie myśleć naprzód czasem o trzecim carry, a w niektórych grach nawet trio carry. <laughs> Więc tak, tyle z nowości. Wszystkiego jest więcej, wszystko jest bardziej dopakowane, wykokszone. I teraz przechodzimy do nowych kompozycji, które wam polecam. Zacznijmy od miejsca piątego, czyli od Zeda pod Cypherów. Można też grać pod Divine Corpy, jak ktoś woli. Obie kompozycje są w sumie na miejscu piątym, bo no Z to jest właśnie jedyna jednostka, która nie ma swojej alternatywy w forkostach, więc jak ktoś was będzie kontestował, no to musicie walczyć o to, kto będzie tym Zedem lepszym, który ma więcej jednostek na dwie gwiazdki i tak dalej. Więc no to jest ten duży minus, że nie masz opcji, nie masz planu B. Ale poza tym siła tej kompozycji jest ogromna, zwłaszcza pod Cypherów. Jak macie opcję robić lose streak na wejściu, no to polecam wam, bo to jest właśnie ten odpowiednik, jak w każdym secie jest, czyli jak przegrywasz, to, to dostajesz nagrodę. Tylko tutaj wygląda to tak, że high risk, high reward, wiadomo, jak zawsze, ale możecie wypłacać tylko na szczególnych etapach, tak jak macie tutaj to pokazane, więc musicie sobie zakodować to albo na początku, w pierwsze dni rozgrywki obserwować, w jakich etapach możecie sobie to wypłacić i wtedy planujcie zgodnie z tym. I wszystko powyżej, albo nawet równo, jak macie dwieście dwadzieścia pięć czy dwieście pięćdziesiąt staków, no dwieście dwadzieścia pięć będzie ok. A nim więcej macie tych staków, tym, tym wtedy lepsze nagrody, ale jak już macie dwieście dwadzieścia pięć, no to już jest naprawdę w porządku i wtedy możecie wypłacać. I wtedy oceniacie sobie, czy, czy chcecie dalej wytrzymać, jak przetrwacie, jak macie zdrowie, jak macie dobrą ekonomię, czy jakiś ekonomiczny augment pod lose streak, pod to, żeby może leczyć się trochę, no to wtedy jak najbardziej polecam wam w to pójść. No i też po prostu obserwujcie, czy nikt inny nie buduje też bruiserowych itemków, albo właśnie nie idzie pod tego Zeda. Nim dłużej będziecie grali tą kompozycją, tym, tym prościej będzie wam później oceniać boardy przeciwników i jak lubicie ryzyko, jak lubicie y, próbować albo pierwsze miejsce, albo ostatnie, no to to jest kompozycja dla was. Pierwszy carry to, to jest zawsze Z, oczywiście, prawie zawsze, no bo wiadomo, trzeba grać elastycznie, a drugi no to to jest najczęściej albo Draven trzy, albo Zeri. No Zeri jest też przepotężna w tym secie. Jak macie opcję trafić Renektona, no to to jest to, o czym wam mówiłem, czyli was, wasz trio carry, Renekton zrobi świetną robotę, bo jego, jego umiejętność pozwala mu ukraść statystyki od jednostki, która za nim stoi, więc ustawicie sobie jakąś fajną jednostkę, to jeszcze Renekton na tym bardzo dobrze skorzysta.
Jak macie opcję, to na levelu dziewiątym możecie sobie dodać Garena i Bastiona dodać dla Zeda i Zeri, bo wiecie, Garen wam daje tą opcję, że możecie później dać komuś jakieś tam drzewko, czyli to ulepszenie. Jeśli chodzi o plan na rozgrywkę, no to tak jest dość prosty, taki klasyczny jak w poprzednich setach. Jak ktoś nie grał w poprzednie sety albo nie grał takimi lose-streakowymi kompozycjami, no to tutaj po prostu starasz się przegrywać jak najbardziej. Jak boisz się, że wygrasz, bo lobby jest dość słabe i widzisz, że ludzie też chcą przegrywać, no to możecie sobie zablokować waszą jednostkę tankującą jakimiś range jednostkami, tak jak jest to tutaj pokazane. I tak lecisz aż do stage'u trzeciego. W stage'u trzecim, jeśli dalej przegrywasz cypherami, bo jest też augment, który musisz wygrywać, ale no to to musicie już sobie sami przetestować. Moim zdaniem jest to bardzo dobry augment, więc jak macie opcję, no to grajcie to. Jak, jak macie też silne itemki, jednostki, no to fajnie sobie wziąć ten augment, jak wam się trafi i wygrywać cypherami. Jest to pierwsza taka opcja w grze, że możecie z lose streakowej kompozycji przejść w win streakową. No i już na stage'u trzecim możecie przejść w jak, pod jakieś tempo, ale jak dalej chcecie przegrywać, macie dużo zdrowia, no to nawet możecie aż do stage'u czwartego i wtedy robicie cash out. I, i przechodzicie właśnie w tego Zeda Dravena lub Senna Zeri carry. No i Zeri polecałbym tylko jak macie Rage Blade i ofensywne itemki, albo najlepiej ofensywny Exotech item do tego. No i możesz użyć ekstra ekonomię do rolki po właśnie Dravena, Senna, Sennę Galio trzy na poziomie ósmym, a jak nie, no to prosto do poziomu dziewiątego i właśnie po tego Garena. I wtedy też zwiększacie waszą szansę na Renektona. Jak wam się Renekton nie trafia, no to jakaś Illaoi też będzie w miarę okej. Jeśli chodzi o augmenty, no to tutaj macie polecane. Ogólnie, no jak widzicie, wszystko pod lose streak jest super, albo takie, które się skalują z rozgrywką. Czyli ekonomia, lose streak, albo właśnie no, bulky buddies, czy coś takiego, co w przyszłości będzie lepsze. Czy pumping up, czyli właśnie, że teraz możecie sobie dalej z tym przegrywać, a później będziecie jeszcze silniejsi. Ale no S plus tier to jest właśnie Tiniest Titan, czy Titanic Titan, czyli wszystko, co wam da zdrowie. Jest to kompozycja, którą możecie one-trickować, więc jak ktoś bardzo lubi właśnie te ryzykowne kompy, no to tutaj wam polecam nawet tylko tym jednym grać, ale jednak ja sobie go zostawię jako opcję tylko jak trafią mi się early cypherzy. Czas na miejsce czwarte, czyli mój ulubiony typ kompozycji, Aphelios Xayah Carry z obrońcami. Jest to, dlatego jest mój ulubiony, bo to jest stall comp, czyli im dłużej trwa walka, tym, tym lepiej. To jest po, po prostu prosta kompozycja, która właśnie skaluje się wraz z rundą rozgrywki. Mają tutaj jakieś swoje Guinsoo, jakieś dodatkowe staki i to działa tak, że to jest po prostu też mega prosty komp, bo macie właśnie obrońców z przodu i strzelców z tyłu i to tyle. Czterech obrońców, czterech strzelców. Jak macie jakieś emblematy obrońcy czy strzelca, no to oczywiście świetnie to pasują. Wtedy możecie zamiast jakichś słabych strzelców czy obrońców właśnie wstawić jakieś legendarki czy silne jednostki zamiast tego. Więc jak najbardziej emblematy są to super. I to jest znów level ósmy, fast ósemka, bo tutaj w naszym zestawieniu tylko takie będziemy mieli. Jest jedna fast dziewiątka, pozostałe fast ósemki. Bo uważam, że na start sezonu najlepiej się nauczycie setu, jednostek, mechanik i po prostu będziecie mieli też mm, najlepszy performance. Najwięcej punktów będziecie zyskiwać, jak będziecie grali właśnie tego typu kompozycjami. Ale dobra, wróćmy do naszego Apheliosa i Zai. Co musicie wiedzieć o tej kompozycji? Vanguardzi dostają shieldy i, i durability, Marksmani dostają adeki, czyli to kolejne takie proste drzewka. Budujcie w takim razie H P, odporności jakieś na Vanguardów i jakiś tam Evershroud na froncie, czy Last Whisper dla waszego jednego z carry. I to, co tutaj też jest ważne, no to w większości przypadków Aphelios będzie głównym carry, a Xayah będzie dodatkowym, bo Xayah często sobie nie radzi z wszystkimi takimi twardymi tankami czy coś takiego. Ona raczej fajniej dobija, więc też skupcie się na tym. I, ja, i ogólnie to jest też siłą dorównuje Zedowi i ogólnie te dwie kompozycje nie wiem, czy nie będą w pewnym momencie silniejsze od naszej top trójki, ale po prostu są trochę trudniejsze, trochę mniej consistent, mogą być bardziej contested, więc yy, dlatego one są tak nisko. Również mocno je polecam, ale uważam, że top trójka jest po prostu lepszym wyborem yy, na ten moment, na start sezonu. I tak, Aphelios, no to Gunblade, oczywiście polecam, żeby, żeby leczył wasz frontline, Guinsoo. Jeśli macie drugie Guinsoo, to możecie dać Apheliosowi również, albo Zai i, i wtedy mają po jednym, to też jest dobra opcja. I jest to też kompozycja, która od razu na wejściu była znerfiona, <laughs> więc jak weszła w P B E, więc no tak, to jest kolejny plus, że nie, nie doceniajcie jej. Jest, jej moc jest naprawdę potężna. No i jeśli chodzi o plan na rozgrywkę, no to w early chcecie grać przeciwnie do Cypherów, chcecie ostro wygrywać, silny tempo opener, polecam wam, najlepiej właśnie z Jhinem jakiś, z jakimś Rageblade'em na early game to też, też fajnie grać, bo wtedy już możecie później nie dostać tego Rageblade'u albo dwóch Rageblade'ów, bo no, ten itemek jest tutaj kluczowy, tak samo jak Infinity Edge. W stage'u trzecim staracie się wygrywać dalej, również zbierając ekonomię. Starajcie się Vanguardów grać, mocny frontline, może nawet czterech Vanguardów plus jakikolwiek backline duo carry, który gra Rageblade. Dwóch Slayerów z Vayne, dwóch, dwóch Marksmanów z Jhinem lub jakieś dwa Rapid Fire'y. No i stage czwarty to już jest po prostu nasza docelowa szybka ósemka. Na etapie cztery dwa wbijamy poziom ósmy i rolujemy tak długo, aż uznamy, że mamy silny board. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli Apheliosa, Zaję i Leonę i najlepiej, żeby któraś z tych jednostek była na dwie gwiazdki. Później dobijamy znów ekonomię i rolujemy, aż uzbieramy, ustabilizujemy ten board na dwie gwiazdki. I jak tylko będzie to możliwe, no to celujemy w poziom dziewiąty, five costy i, i wtedy no, zabezpieczamy nasze pierwsze miejsce. Z takich porad też, które pasują po prostu do każdego style compu, no to starajcie się skupić na waszym frontline, bo jak macie słaby frontline, no to będziecie kończyć zwykle na ósmym miejscu. Bo tutaj backlane raczej sobie poradzi z tymi itemkami czy coś, ale jak macie opcję na jakieś augmenty, czy, czy jakoś wzmocnić jakieś, jakoś wasze jednostki, no to starajcie się wzmocnić te na frontline.
Druga sprawa, no to tutaj macie najlepsze augmenty i flat line to jest po prostu coś niesamowitego. Macie wtedy takie obrażenia, a poza tym no to wszystko, co wam zapewni fast ósemkę czy nawet fast dziewiątkę, czyli jakaś epoka, y, jakiś All That Shimmers, świetnie się skaluje, to jest, nie wiem, czy oni właśnie najlepiej nie korzystają w tym secie z y, tego atak speedowego itemku, który daje golda, czy wszystko właśnie, co się fajnie skaluje z marksmanami. I kategoria piąta jest też tutaj super, bo w tym secie, ogólnie kategoria piąta czy huragan Runaana jest świetna, bo jest bardzo dużo bonusów do obrażeń, więc ten huragan jest dużo lepszy niż w poprzednim secie. A co dostawić na poziomie dziewiątym, no to tutaj idealnie sprawdzi się Aurora, ale jak, jakakolwiek legendarka jest dobra, no tutaj ciężko mi mówić, co jest dobre do kompozycji na levelu dziewiątym, bo no, te legendarki są naprawdę tak O P, że nie chcę was wprowadzić w błąd. I jak powiem wam, że Aurora jest super, no to możecie skipnąć jakąś inną legendarkę i, i przez to przegrać grę. No, po prostu trafia wam się legendarka, to ją dorzućcie, a jak macie Aurorę, no to wymieńcie tą legendarkę na Aurorę. Miejsce trzecie, czas na naszą jedyną fast dziewiątkę i jedyny komp A P w naszym zestawieniu. <laughs> I to jest naprawdę świetna kompozycja. Dla ludzi, którzy uwielbiają tworzyć niesamowite boardy i wynosić grę na wyższy level. Bo tutaj jak wam gierka siądzie, a siada w większości przypadków, zwłaszcza jak chcecie grać tylko tą kompozycją, zone-trickować ją, bo na początku warto grać tylko jedną, max dwo-, dwiema kompozycjami i nimi climbować, żeby skupić się właśnie na mechanikach, na nauce gry, a możecie to robić więcej, jak wasz mózg nie, nie jest zajęty ciągle skupieniem się, pod co ja chcę iść i tak dalej. Więc no to jest kompozycja idealna dla was. To jest fast dziewiątka, więc jest dość trudna, ale jak jesteście ambitni i lubicie wyzwania, no to wam ją bardzo polecam. I teraz jak grać? Skoro no to jest A P kompozycja, no to szukacie silnego, bardzo silnego A P early openera. Najfajniejszy jest z Serafiną. Ewentualnie Zyra też będzie ok, ale Serafin jest dużo lepsza, bo jest potencjał, że będzie trafiać ze swojej fali bardzo dużo jednostek, ma duże obrażenia, może naprawdę zbombić i zaskoczyć oponentów. No i w early game właśnie, właśnie polecałbym tych techów w early z bastionami na przykład i slamujcie itemy agresywnie pod tempo. Y, tak, Spear of Shojin i Blue Buff są świetne na Annie i do tego jeszcze Nashor Tooth, żeby jak najszybciej tego Tibbersa dorzucała, bo to jest naprawdę O P, to jest tak przepotężna umiejętność, tak wspiera wasz frontline, więc chcecie, żeby jak najszybciej pierwszego Tibbersa przywołała. Tak, ale jak macie opcję winstreakować i coś zeslamować coś gorszego, nawet wtedy możecie itemki dla Samiry czy dla waszego głównego tanka, no to to zróbcie, bo dużo ważniejsze jest to, żebyście zachowali dużo zdrowia. Jeśli tego nie zrobicie, to najczęściej nie dotrwacie do waszego stabilnego ósmego czy dziewiątego poziomu. Co dalej? W stage'u trzecim level upujecie i dodajecie inne dobre cechy, takie jak strategiści, street demony, bastiony czy, czy więcej techów. No i wbijacie szybką Oszczędzacie ekonomię, później wbijacie szybką ósemkę na stage'u czwartym, najczęściej na cztery dwa. I wtedy szukacie Annie, Neeko, strategistów. I tylko przerzucacie itemy z Neeko do, na Kobuko, jeśli macie dwóch cyberbossów. Bez tego, no to ta Neeko lepiej sobie potankuje. Ale Kobuko jest tak świetną legendarką, możliwe, że najsilniejszą legendarką z, w aktualnym secie, w aktualnym patchu, więc no nawet jednogwiazdkowy sobie fajnie poradzi na tym frontline. No i e, później, jak już jesteście w miarę stabilni i macie jakiś fajny ekonomiczny augment, no to wbijacie szybką dziewiątkę, starajcie się to zrobić mając jeszcze w zapasie czterdzieści pięćdziesiąt golda i rolujecie po więcej legendarek, po Annie dwa, Ziggsa dwa, Neeko dwa, no i, <laughs> i nie wiem, czy będą wtedy jakieś kompozycje, które mogą was powstrzymać w walce o top jeden. Domyślacie się, jakie są najlepsze augmenty, ale macie je tutaj. Oczywiście Blue Battery będzie ciężko zdobyć, no bo to już raczej z Blue Marketu rzecz, ale jak to macie, no to wasza Annie będzie bestią. I te Tibersy będą robiły taką robotę, że to, że to szok. Jak umiesz grać agresywnie, winstreakować w early game'ie, no to naprawdę polecam ci tę kompozycję, bo jest naprawdę świetna. No i poza ekonomicznymi augmentami tylko jeszcze dopomknę, że wszystkie takie jak były w poprzednich setach do A P jednostek augmenty też są super, czyli jakiś Mana Flow, czy dziesięć tysięcy I Q, no to to już w ogóle wiadomo, strategiści, czy Piercing Lotus, te wszystkie A P czy pod manę augmenty są świetne, żeby wspierać wasze, wasze jednostki strategistów. I jeśli szukacie jakiegoś fajnego na mid-game przejścia, no to możecie Yuumi Carry zrobić, ona też fajną robotę zrobi, póki Annie nie znajdziecie. Czas na kolejną fast, fast ósemkę, jak żeby inaczej. I znów A P. No tak, zapomniałem o nich, że oni też są w sumie typowo A P i są to technicy. Jest to bardzo, bardzo ciekawa kompozycja. Ogólnie technicy są, są ciekawym drzewkiem, bo mają bardzo dużo fajnych jednostek, takich jak Viego czy Brand, no i też ich umiejętności sprawiają, że przeciwnicy zadają mniejsze obrażenia. A poza tym, jak uda wam się uzbierać ośmiu techów, no to <laughs> najprawdopodobniej już żaden oponent nie ma szans. Więc emblematy jak najbardziej są polecane. To jest w sumie taki S plus tier. Tutaj dużo ważniejszy jest emblemat niż, niż jakieś tam ekonomia nawet. A ekonomia jest bardzo mocna do, do kolejnej fast ósemki na naszej liście. Ale tak, y, głównym carry jest Brand. I tutaj on robi zdecydowanie największą robotę i chce być po stronie naszego drugiego carry, czyli Viego, żeby razem robili te A O E damage, żeby razem po prostu spalili y, całą kompozycję z tej samej strony, aż, aż w końcu rozwalą cały team przeciwnika. Jak macie emblemat, no to najlepszym holderem jest Kobuko y, i jest też naszym naj, najlepszym tankiem. Póki go nie macie, no to, to Neeko nawet, nawet też sobie jasne, że sobie poradzi.
I tutaj no, strategia jest bardzo podobna jak w pozostałych kompozycjach, więc jak ktoś chce naprawdę grać elastycznie i szybko się uczy, no to może zabrać nawet sobie te wszystkie kompozycje, zebrać w kupę i grać nimi wszystkimi, bo są do siebie bardzo podobne. Ale tak, plan na rozgrywkę. Szukacie również silnego A P openera. Nie jest to aż tak ważne jak w poprzedniej kompozycji z Annie, bo nie chcecie bić aż tak bardzo fast dziewiątki. Już na ósmym poziomie jesteście stabilni, ale i tak chcecie wygrywać. Jak nie wygrywacie, no to i tak możecie sobie poradzić, ale w każdej grze starajcie się winstreakować. Slamujcie itemki agresywnie i grajcie pod winstreak, czyli klasyczek. Na stage'u trzecim wbijacie poziom szósty, by dodać więcej bastionów, bruiserów, street demonów, czyli po prostu silnego frontline'u. I jeśli macie kilka par, no to rolujcie po upgrade'y. Tutaj ekonomia aż tak nie jest ważna jak zdrowie. Zdrowie jest waszym takim głównym resursem, bo chcecie przetrwać, chcecie szybko wbić ten pozio-, tą szybką ósemkę na stage'u czwartym. I tak jak mówiłem, stage czwarty, yy, najczęściej to będzie cztery dwa, wbijacie tą ósemkę, szukacie Branda. Brand dwa to wam zapewni na pewno stabilność. Jak się nie uda Branda dwa, tylko Viego też będzie ok. Ale starajcie się ich poszukać za wszelką cenę. I grajcie ośmiu techów, jak szybko to tylko możliwe. I gdy jesteście stabilni, macie tych ośmiu techów, macie wasze czwórki ulepszone, no to lecicie po poziom dziewiąty, żeby znaleźć Renektona i go dorzucić do waszej kompozycji, ewentualnie Kobuko, jak jeszcze wcześniej go nie znaleźliście. Jest to bardzo podobna kompozycja, jeśli chodzi o augmenty do, do, do tej Annie, tylko tutaj priorytetem są emblematy techów i też jakieś właśnie mana flow, czy właśnie jakieś fajne A P itemki. Nawet Glass Cannon jest fajny, bo, bo wasze tyły, żeby biły więcej obrażeń. I tak jak mówiłem, priorytet to Brand i Viego mniej więcej blisko siebie, żeby, żeby zadali ten A O E damage razem i niszczyli razem wasze swoje cele. Ta kompozycja moim zdaniem, e, jeśli chodzi o siłę, no to jest trochę słabsza od pozostałych, delikatnie, ale win rate ma nawet większy, więc <laughs> to przez to, że jest po prostu dość prosta i też nie jest aż tak kontestowana, bo jest mało A P kompozycji aktualnie w mecie, więc y, dużo prościej wam zebrać te przedmioty, te jednostki. Także jak ktoś nie chce się bić co grę, tak jak grając Zedem, no to polecam wam zagrać tego Branda. Czas na numero uno, kompozycję numer jeden. Y, Jest to kompozycja, która przynajmniej w momencie tego nagrywania ma niesamowity win rate, jak na tak prostą kompozycję. I pewnie właśnie dlatego jest, ma taki win rate, bo jest prosta, a na początku sezonu czym grać, jak nie najprostszymi kompozycjami, żeby móc skupić się na, na hakach, na nowościach, na, na czytaniu tych jednostek, na ustawieniu, no to do tego potrzebujecie właśnie jakiejś prostej kompozycji. I oto ona.
Y, Anima składy. Jest to świetna kompozycja, jak najbardziej polecam. Y, Obserwujcie lobby, bo możecie być bardzo contested, ale jak nie ma aż tak dużo tych anima składów w lobby, jak widzicie, że może ktoś bardziej idzie pod trzygwiazdkową Vayne, no to wy sobie zaklepcie tą Zaję z Aurorą carry i wbijajcie szybką fast ósemkę z anima składem, bo są to darmowe L P ki zdecydowanie. Jak macie emblemat anima składu, no to dajcie go Renektonowi, to jest wtedy taka bestia, że to hit. I jest to po prostu też zajebiście ciekawa kompozycja, bo anima składy są jeszcze ciekawsze niż, niż wszystkie kompozycje, które wam tutaj wymieniłem. W każdej kategorii wybieracie broń y, pasującą do waszej kompozycji. Więc jak bardziej, y, jak bardziej macie ten A D damage, no to wybierajcie broń, która pasuje do niego, a jak macie bardziej y, itemki pod Aurorę czy coś takiego, no to tą drugą broń bierzcie, przynajmniej na początku. No i starajcie się właśnie broń dopasowaną do waszej drużyny brać, bo one są naprawdę zbalansowane, więc nie ma tak, że wybieracie jakąś, która jest broken. Najważniejsza rzecz, y, tak jak mówiłem, to jest największa wada, czyli jest kon- bardzo kontestowana ta kompozycja, więc obserwujcie lobby dużo bardziej niż pozostałymi kompami. Mniej więcej na poziomie Zeda jest tak bardzo contested, jeśli nie bardziej. Play rate pokazany na meta T F T ma prawie jeden procent, y, nie jeden procent, tylko wskaźnik jeden, więc jest niemalże w każdej grze jest, jej, jest, jest tam kilku graczy anima składu, więc uważajcie na to. Poza tym, no, siła kompozycji jest niezaprzeczalna, jest też mega fun to play i jest mega prosta, czyli wszystkie czynniki są spełnione. E, Co chcecie? Szukacie ekonomii, szukacie ekonomicznych augmentów i szukacie emblematów anima składu, czyli kolejny set, w którym emblematy są naprawdę potężne. E, Jeśli chodzi o plan na rozgrywkę, no to otwieracie z solidnym Shojina holderem, czyli najlepiej to będzie Serafinka jakaś i trzech anima składowców, czyli trzech członków anima składu. Jeśli macie emblemat, no to celujcie w pięciu anima jak najszybciej, bo jest to dość y, mocna stabilizacja. Wtedy możecie ładnie winstreakować. Y, Bez emblematu, no to na stage'u trzecim y, wbijacie powoli tych pięciu anima i upgrade'ujecie frontline. Vayne trzyma itemki dla Zai, a Seraphine Yuumi dla Aurory. Na stage'u czwartym szybka ósemka, klasycznie tak jak w naszych pozostałych kompozycjach, i szukacie siedem anima. Stabilizujecie się wokół Zai dwa i Leony dwa, zanim wbijecie poziom dziewiąty. No i gracie tam flex five costy w finałowych spotach. Aurora jest priorytetem, ale właśnie ten Renekton, Garen, Zac będą fajnymi zapychaczami. Jest to naprawdę, naprawdę świetna kompozycja, więc jak tylko macie możliwość, tylko nie jesteście contested, to grajcie ile się da.
To by było na tyle. Wszystkie te pięć kompozycji jest jak najbardziej grywalnych, są jak najbardziej polecane na start. Polecam wybrać jedną, maksymalnie dwie, trzy, zależnie od waszego stylu gry, jak lubicie grać, jak szybko się uczycie. I tak jak wspominałem, w każdej z tych kompozycji każda jest dla innego typu graczy. Więc wybierzcie tą, która wam się najbardziej podoba. Ale przede wszystkim dobrze się bawcie i powodzenia w climbowaniu. Siema!